Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym wideo chciałabym możliwie najkrócej, jak tylko mi się to uda, skomentować kwestię profanacji obrazu Leonarda da Vinci Ostatnia Wieczerza. Oczywiście nie chodzi o profanację obrazu jako takiego, ponieważ artyści często sami w swoich myślach, w swoich wyobrażeniach, w tym, kogo używali jako swoich modeli, już sami oni byli, można powiedzieć, bluźnierczy, gdyby katolicy przyjrzeli się tym, co oni jako artyści mieli na myśli, ale tutaj bardziej chodzi o kontekst uczuć religijnych. Czyli nie chodzi o obraz Leonarda da Vinci, tylko o wyobrażenie w świadomości zbiorowej, wyobrażenie ostatniej wieczerzy. No i faktycznie można powiedzieć, że to, co się wydarzyło podczas igrzysk, dotknęło strefę sakrum dużej części populacji światowej, bo w zasadzie mówimy o ponad 2 miliardach ludzi. Tak uważam, że chrześcijanie mieli prawo poczuć się dotknięci i nie wolno nam odmawiać tego prawa. Bardzo się cieszę, że wstrzymałam się o jeden dzień z publikacją, znaczy w ogóle z komentowaniem tego tematu, ponieważ jeden z komentujących, jeden z widzów odesłał mnie do filmiku z kanału Maciej Maciak zatytułowany Musisz to wiedzieć, rozdrażniają Europejczyków, a najgorsi w tym mamy być my. Jest to ciekawe spojrzenie między innymi na tę sprawę, również na wybryki pani Zajączkowskiej, więc gorąco ja także polecam Wam ten filmik, ponieważ pan Maciej rzuca ciekawe światło. To, co i mnie też wydało się oczywiste, że to całe zajście podczas igrzysk jest jak nic, ale wodą na młyn skrajnej prawicy. No mało co tak uderza w interesy, no przede wszystkim społeczności LGBT, która przecież no chodzi, maszeruje w tych marszach równości. No a równość polega na poszanowaniu, równym poszanowaniu godności zarówno chrześcijan, jak i muzułmanów, jak i ateistów, jak i osób różnych, różnych orientacji, różnych światopoglądów, prawda? No taka jest idea równości. I no kto jak kto, ale to społeczność LGBT przez ostatnie, można powiedzieć, dziesiątki chyba już nawet lat maszerowała w tych marszach, walczyła o tę równość i nagle taki cios. W kogo? No w nich, bo wali się wszystko, o co walczyli. Widzimy teraz wysyp, niesamowity wysyp agresywnych komentarzy wobec tej społeczności.
Poróżnienie, niesamowite poróżnienie społeczeństwa. Widzimy komentarze typu: niech oni wszyscy, nie wiem, gniją, czy tam płoną w piekle, niech ich piekło pochłonie. No po prostu można by rzec, że szlag trafił wszystko, o co ta społeczność do tej pory walczyła. Ja się osobiście dziwię, że w całym tym przedstawieniu wzięli udział sami aktywiści tejże społeczności, ponieważ naprawdę nie trudno to przewidzieć, że to będzie cios przede wszystkim w tę społeczność. Prawdopodobnie mieli na uwadze tylko i wyłącznie własne korzyści. Może pomyśleli o promocji, o tym, że zobaczą ich miliony ludzi, być może też dobrze na tym zarobili, ale trudno sobie wyobrazić potężniejszy cios w tę właśnie społeczność. No i niestety absolutnie niepotrzebne w tym momencie poróżnienie i to jeszcze przy jakiej okazji? Przy okazji otwarcia igrzysk? Znowu wracam do tego samego, co mówiłam przy okazji sprawy Przemysława Babiarza. Czy naprawdę to są okoliczności, w których w ogóle my chcemy wszczynać spór ideologiczny, religijny, dotykać najczulszych strun w ogóle społecznych? A gdzie tu sportowcy są w tym wszystkim? To jest w ogóle jakaś masakra, bo to nie tylko jest to potężny cios przede wszystkim w społeczność LGBTQ+, nie tylko, że chrześcijanie mieli prawo poczuć się dotknięci, nie tylko, że faktycznie uzasadniony i słuszny, także pojawia się argument, taki mianowicie, czy to samo by zrobili wobec wyznawców islamu. I w tym momencie wypływają wszelkie żale, nagle się dowiadujemy, wypływa naprawdę dużo informacji, że chrześcijanie są niby tą grupą taką na świecie globalnie mocno dyskryminowaną, a nawet prześladowaną w jakichś tam krajach. Różne fakty wypływają, że gdzieś tam mordują, gdzieś tam jakieś czystki są wymierzone w chrześcijan. Wszystko to w tym momencie wypływa. Może dobrze, że wypływa, może dobrze, że się dowiadujemy. No ale oczywiście te wszystkie żale, to, że takie rzeczy spotykają właśnie chrześcijan, ponieważ są bardziej pokojowi, a że nigdy analogiczne ataki nie spotykają i analogiczne profanacje nie dotykają społeczności muzułmańskiej, są uzasadnione. Bo to znaczy, że co, słabszego to wolno kopać, czy bardziej spolegliwego, potulnego, bardziej pokojowego to bardziej można kopać? No niestety wszystkie te żale są uzasadnione.
I po co? I po co w takim momencie wyciągać tego typu problemy? Bo być może to jest problem realny, być może faktycznie warto o tym rozmawiać. Ja generalnie jestem bardzo chętna, skora do dyskusji na tematy religijne. Tak, analizujmy doktryny, dyskutujmy, analizujmy wersety Biblii, Koranu, dyskutujmy. Ale podczas ceremonii otwarcia igrzysk naprawdę w takich okolicznościach? Przecież to jest chore, to jest prowokacja, bo to nie są okoliczności do dyskutowania skądinąd poważnych problemów. Wiele stron tutaj poczuło się dotkniętych, ale <laughs> no, w ogóle zapominamy w tym wszystkim o tym, że przecież igrzyska to ma być święto sportu. Ja na miejscu tych sportowców bym się czuła koszmarnie. Zobaczcie, oni trenowali intensywnie latami, przygotowywali się i teraz ta uroczystość, rozpoczęcie, to jest ten ich dzień, ten ich jedyny, być może najważniejszy dzień w życiu, kiedy oni mają poczuć się mega podekscytowani. To ma być ta nagroda, że pracowaliśmy ciężko, praktycznie całe dotychczasowe życie, żeby się tam znaleźć. I teraz zamiast się cieszyć, że jesteśmy tam, my, sportowcy. W ogóle jaka tutaj inkluzywność? Przecież sport jest ekskluzywny. To jest rywalizacja, kto jest najlepszy, a nie wszyscy jesteśmy równi. Czyli wszyscy na równi, wszyscy. Sięgnijmy po złoty medal, wszystkim nam się należy. No wprost przeciwnie, no nie, no sport nie jest inkluzywny, zwłaszcza igrzyska to jest absolutnie ekskluzywna impreza dla najlepszych. To jest walka o to, kto jest najlepszy, a nie wszyscy jesteśmy na równi, wszyscy jesteśmy równi. <laughs> To po co w ogóle te wszystkie wyścigi, skoro wszyscy no, od razu uznajmy, że są równi? No nie, to jest no, w ogóle odwrotna idea i oni zamiast w tym momencie poczuć tą nagrodę, że warto było tak ciężko trenować, bo się tam znaleźliśmy i to jest nasze święto. I zamiast ten akcent postawić na tych sportowców, żeby oni się poczuli tam przywitani, żeby poczuli, że to jest ich miejsce, że to jest ich dzień. To tutaj takie hece jakieś odchodzą. Zupełnie na inny temat, które zupełnie w tym momencie przyćmiewają tych sportowców, to igrzyska. Nagle ten sportowiec, który się tam znalazł w tym Paryżu, może poczuć, kurczę, a co ja tu robię? Jestem jakieś piąte koło uwozu. To w ogóle nie o nas tutaj chodzi.
Ludzkość ma poważniejsze sprawy. I zobaczcie, nawet ta reakcja chrześcijan. Podobno już miliony chrześcijan zadeklarowały bojkot igrzysk, że nie będą oglądać. No a przecież to jest też straszne dla tych sportowców. To po to oni tak trenowali, żeby teraz ludzie stwierdzili, że nawet nie interesują ich zmagania, ich sukcesy. To teraz sportowców ukarają? Wydaje mi się dlatego, że właśnie na tle tego całego zgiełku wobec tego stanowisko zaproponowane przez pana Macieja Maciaka jest takim naprawdę zdrowym stanowiskiem, a on sugeruje, że powinniśmy być świadomi tej prowokacji. On nawet sugeruje, że osoby, które tworzyły to środowisko, przecież nie mogły być tak głupie, żeby zdawać sobie sprawę z reakcji. Z tego, że tak naprawdę oni w tym momencie leją wodę na młyn prawicy. W ogóle diagnoza pana Macieja jest bardzo odważna. Być może nawet przesadzona, bo aż trudno mi w to uwierzyć, żeby pobudki organizatorów igrzysk mogły być aż tak polityczne i aż tak wyrachowane, ale z drugiej strony też trudno uwierzyć w ich głupotę, żeby aż tak byli nieświadomi tego, co czynią. Finalnie jednak pan Maciej sugeruje, aby po prostu nie dać się wkręcić w tę prowokację i najzwyczajniej w świecie olać ten cały incydent. Ja myślę z kolei, że warto faktycznie tak do tego podejść i olać ten incydent z uwagi na szacunek do sportowców, bo mimo wszystko ci ludzie naprawdę pracowali przez te lata, przez ostatnie lata, aby tam być, a nawet przez całe życie. Przez całe życie pracowali na swoje wyniki i nie możemy teraz pozwolić, aby jakiś tam incydent przyćmił całą tę ich pracę, ich osiągnięcia i to, o co w zasadzie chodzi w igrzyskach i o co powinno chodzić. Myślę, że spory kulturowe, religijne, ideologiczne naprawdę powinniśmy w tym momencie odłożyć na bok i omawiać je na spokojnie, nie szokowo, nie prowokacją, tylko na spokojnie, dyskusją, na siedząco, w normalnych strojach, w normalnej atmosferze i w skupieniu. No i to tyle tytułem mojego komentarza. Napisz, co ty o tym sądzisz. A ja już dziś dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.